Witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam po dłuższej przerwie. Dzisiejsza będzie nowość. Będę, co ja będę mieć na wakacje dwa tysiące dwudziestego pierwszego z takich używanych do kąpieli, do mycia, do perfumowania i tak dalej. To pierwsze to jest pasta Auro Fresh Family. Tak to się prezentuje. Do tego szczoteczka z Calgonta. Taka szczotka. Tego Nivea Men Black White Invincible Original. Taka gąbka. Tutaj mam też taką drugą gąbkę. Dove żel pod prysznic. Lavena mydło. Kremowe mydło w płynie, zawiera mleczko bawełniane i pantehelon. Perfum z Adidasa. O, tu jest cena. Tak to się prezentuje. W tej siatce będzie. Do tego będzie jeszcze notesik do notowania każdego dnia. Nożyczki, kilka pieniędzy i lista raz psów, które mi się udało pogłaskać. No. Myślę, że jeszcze nagram jakieś filmiki z wakacji. Mm. Jeszcze później jeszcze nagram jakieś filmiki z po prostu jeszcze z, z sztuczkami mojego psa. Ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym filmiku. Do zobaczenia.